Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym openingu draftów, które zostały podesłane przez moich widzów. Pierwsza, pierwszy odcinek z tej serii, czyli miesiąc temu, został obejrzany siedemdziesiąt jeden tysięcy sześćset siedem razy. Naprawdę jest mi niezmiernie miło, że Wam się podobało. dwa tysiące sto szesnaście łapek w górę, osiemdziesiąt sześć w dół. Bardzo, co, bardzo to cenię. Wiem, że Wam się coś takiego podoba, przynajmniej. I lecimy z kolejnym odcinkiem, kolejną serią właśnie z tego. To będzie co miesiąc, ponieważ mamy drafty co miesiąc. Więc mm, kolejne drafty, które zostały przesłane przez Was, przez moich kochanych widzów. Jest ich sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeżeli dobrze liczę, tak, zobaczymy, dobra. Za chwilę się wszystko okaże. Dobra, pierwszy drafcik pode-, podesłany przez Matiasa siedemset siedem, siedemset siedemdziesiąt siedem. Zobaczmy, co tam jemu wypadnie. Już lecimy z tym drafcikiem Golda. W ogóle to był Challenger, Challenger dwa chyba, tak? Ja bym tutaj brał golema, co on tu weźmie? Ja bym brał tu golema. Wziął beczkę, widać beczką gra. Tutaj bym mini pekę wziął. No zobaczymy, on decyduje się, długo się zastanawia, widocznie. Wziął mini pekę, smoki, skarmy, skarmy. I tak wygląda jego e, draft chest. Niestety nie wpadła mu legenda, ale kolego, życzę Ci następnym razem, żeby wpadła Ci legenda, a my lecimy do kolejnego openingu. I już mamy kolejny opening, tym razem kolega Pitrosz, Challenger trzy. Zobaczymy, czy on będzie miał więcej szczęścia do legendy. Trzymamy kciuki, cztery tysiące golda. Tutaj chyba już legenda powinna paść, bo mi też padła z Challengera trzy. No, wziął minionki, miał wybór, hordę. Ja bym tutaj brał gang goblinów. Czy on to samo zrobi? Chociaż widać nie używa gangu, bardziej Ice Sprity, czyli Ice Sprity nie, wziął jednak gang goblinów. I tutaj ma heala i piecyk i teraz jeszcze jest Dart Goblin czy Ice Golem? Ice Golem, no i jest jednak tylko Epic, Smok czy Klon, nie było legendy. Ale kolego, życzę Ci w następnym openingu, żeby wpadła Ci legenda ze skrzyni. Naprawdę trzymam kciuki za każdego z Was. Lecimy na kolejny opening. No i mamy tym razem Challengera jeden, kolega Gaba nam podesłał. Zobaczmy, co tutaj będzie. Heal, heala chyba sobie odblokuje, tak? Odblokował sobie heala. Dobra, zobaczmy, co teraz. Hordę, hordę wybrał. I Giant czy Wizard? Giant, no i Epic, Prince albo Rage, podejrzewam, że Prince'a właśnie wziął. Tak wygląda jego draft. Mam nadzieję, że nie zawiódł się mocno, bo nie było legendy, ale znowu trzymam kciuki, następnym razem będzie lepiej. I my już przeskakujemy do kolejnego openingu draftu. No i mamy kolejny opening Challenger jeden, tym razem z mojego klanu X-Kolos. Pozdrawiam serdecznie, trzymamy kciuki za legendę. Jeszcze nie oglądałem żadnego y, waszego podesłanego draftu. No tutaj Elit Barbarzyńcy Zapa wziął, brawo, brawo kolego.
Tutaj heala sobie, sobie odblokuje, tak, wziął sobie, odblokował heala. pięćdziesiąt aż kart padło. Tutaj smok czy wiedźma? Smoka chyba weźmie. Bo widać wiedźmy nie używa. Tak, wziął smoka. I co teraz jest? Electro Wizard albo Miner wziął Electro Wizarda chyba weźmie. Tak, tak, odblokował sobie, bo nie miał jeszcze tej karty. Dziękuję kolego za podesłanie tego pięknego openingu. Gratuluję legendy. A my przechodzimy do kolejnego. No i tu już mamy Mastera dwa. Tutaj będzie już na pewno legenda. Masterze dwa jest legenda. I Grecik nam podesłał znowu z mojego klanu Brave Poland. Grecik. Zobaczymy, jaka legenda ci wpadnie, bo w Masterze dwa już na pewno powinna być legenda. sześć tysięcy prawie golda. Tutaj sobie heala odblokuje. No, raczej chyba heala sobie odblokuje, bo Mega Minion tylko jeden. Myślę, że heala sobie odblokuje. Jest heal odblokowany. No i tutaj chyba weźmie hordę minionów, bo on gra hordą. Tam chyba widziałem tutaj minionki albo Ice Sprite wziął minionki. No i rakieta czy muszkieterkę? Muszkieterkę. Mo, prawidłowo, kolego. No i jest legenda Ice Wizard czy Inferno Dragon. Inferno Dragon na pewno. I jest jeszcze trzydzieści Prince'ów i trzydzieści Guardsów. Co on tu wziął? Guardsy jednak. I oto tak wygląda jego draft. Mam nadzieję, że na pewno jest zadowolony z opcji, które miał do wyboru. Gratuluję legendy, chociaż w Masterze dwa jest już prawie gwarantowana legenda. Dobra, przechodzimy dalej. Zobaczymy, kogo mamy następnego. No i mamy kolejnego kolegę, który podesłał nam opening Challengera trzy. Nie wiem, jak ten nick wymówić, bo to jest, jakby nie patrzeć, świeczka. Czyli nawias, nawias i w, w środku e, <laughs> gwiazdka. Nie wiem, jak to wymawiać do końca, nie sprawdziłem. Dobra, tak to wygląda, tam się przebija przez to. Więc nazywajmy kolegę, nie wiem, Znicz. O, będziemy na niego mówić Znicz. <laughs> Dobra, lecimy z jego Challengerem trzy. Mam nadzieję, że się kolega nie obrazi. No, cztery tysiące golda. Tutaj Kanon czy Bomber? No tutaj ja myślę, że żadnej bym nie chciał z tych dwóch, ale no kolega musi coś wziąć. Skarmy albo X-Bow. Co tutaj weźmie? Wziął X-Bowa, wow. No i tutaj Heal czy Wizard? sto Heala, ładnie. Jest Epic, czyli będzie chyba legenda. Bowler czy Wiedźma? Bym Bowlera brał, tak, wziął Bowlera i czy będzie teraz legenda? Jest legenda. Inferno Dragon czy Log? Na co się decyduje? Chyba na Loga, bo tutaj widzę jednego brakuje, tak. Tak jak mówiłem, trzeci level Loga już może zrobić kolega. Serdecznie pozdrawiam i gratuluję tego draftu. I kolejny Challenger jeden, Piotrek sześćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, co jemu tutaj wydropi. Tutaj są troszeczkę mniejsze szanse na legendę, ale w każdej skrzyni są, więc trzymamy kciuki. Royal Giant czy elitarni barbarzyńcy? Wziął elitarnych barbarzyńców. Dobrze, patrzmy dalej. Goblinki czy szkieletonki? Widać, że albo nie ma golda, albo nimi nie gra, żeby ich ulepszać. Prawdopodobnie nie ma golda. pięćdziesiąt jeden mega minionów bym brał tutaj zamiast Ice Golema.
Co kolega tutaj wybierze? Chyba Ice Golemem gra, bo widzę, ma na lepszym poziomie. Tak, wziął Ice Golema. No i jest Epic, Giant Skeleton czy Bowler, Bowlera. Niestety nie wypadła legenda. Szkoda, szkoda kolego. Dobra. Więc życzę w następnym drafcie, życzę w ogóle lepszego draftu, lepszej pozycji każdemu. No i kolejny Challenger trzy, znowu mój Clan Brave Poland, Judasz X Pompa, dziękuję kolego za kolejny twój opening, który wylądował na moim mailu. No i czekamy na otwarcie i otwieramy, trzymamy kciuki, legenda, tutaj jest szansa na legendę. No chyba Heala sobie odblokuje, tak jest, Heala odblokował. Yy, tu barbarzyńcy czy na Knight, yy, bym brał Knighta, jest, jest Knight. No i tutaj Walkiria, muszkieterki, uh, wziął muszkieterki, wow, aż sto kart prawie. No i tutaj lustro czy klon. Klona wziął i co teraz? Legenda? Jest legenda, Sparky czy Electro Wizard. Electro Wizard oczywiście. Yy, zobaczmy, jak wygląda draft kolegi. Tutaj sobie zrobił screena. Tak wygląda draft kolegi. Dziękuję Judasz X Pompa za podesłanie i trzymam kciuki za następny sezon. I mamy kolejnego Challengera trzy, tym razem kolega Max tam podesłał. Trzymamy kciuki za legendę, zobaczymy, co tutaj wpadnie. cztery tysiące golda prawie. Heala na pewno odblokuje, wszyscy sobie odblokują Heala prawidłowo, żeby mieć Zapa. Ja bym brał Zapa, jest Zap. No i jest X-Bow i Pekka. Co tutaj Pekka? No, szybko tu kolega nam przeskakuje, nie było legendy. Musimy sobie zobaczyć, zatrzymać za chwilę, co tam wziął. Wziął Pekę, wziął Wizarda i wziął Baby Dragona. Szybko kolega przeskakiwał. Pamiętajcie, jak nagrywacie dla mnie drafty, nagrywajcie troszeczkę wolniej, żebym ja mógł coś skomentować. Chociaż wielu z was nie lubi tego. Dobra. Lecimy do ostatniego openingu. Tutaj będzie troszeczkę przerobiony, za chwilkę zobaczycie. No i jesteśmy w kolejnym openingu. Tu kolega lubi Gekon podesłał w różowych kolorach ten opening, troszeczkę przerobiony. Troszeczkę go musiałem uciąć, żeby nie zajmował tutaj za dużo ekranu. Więc to jest ostatni opening w dzisiejszym drafcie. Dziękuję koledze Gekon, pozdrawiam P W P, pozdrawiam Ciebie, piąteczka Gekon. Dobra, ale przysyłajcie mi normalne nagrania. Tutaj czekanie do końca sezonu. I jest zaraz skrzynia, wyskoczy, jest skrzynia, piękny wybuch i mamy Mastera. No i co tutaj będzie? Horda minionów czy Wizard? Tutaj muszkieterka czy taran? Jest muszkieterka. Guarcy czy lustro? Lustro i wielki wybuch, Sparki i Graveyard. No kolego, ja na twoim miejscu bym brał Sparkiego.
Ale wziął na pewno Graveyarda. Szkoda, że to nagranie nie jest w całości, nie wiemy do końca, co wybrał Gekon. Jeżeli to oglądasz, napisz, co wybrałeś, bo nagranie jest nie do końca dokończone. A ja dziękuję już Wam za te openingi, za te drafty, które mi podesłaliście za miesiąc. Mam nadzieję, że więcej osób podeśle drafty i zrobimy większy, większy odcinek z Waszych draftów. Dobra, życzę Wam dobrych, dobrych miejsc na koniec tego sezonu. Trzymam za Was kciuki jak zawsze. Obyście doszli daleko, obyście wydropili to, co chcecie, a zwłaszcza legendy, bo na tym polega opening w tej grze Clash Royale. Do usłyszenia, do zobaczenia.